Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w grze, która nazywa się Harry Potter i Kamień Filozoficzny, czyli pierwsze PlayStation... Pierwszy Potter na drugim PlayStation. Co? Zapraszam! Hmm. Sz, tak wiem, cichutko, cichutko. W ogóle to znowu, jak będzie tu to skradanie się nocą czy coś, to idealne na A S M R-y. Te drzwi się nie chciało otworzyć. Czy to oznacza, że te drzwi, które pominąłem, które się nie chciało otworzyć, też na przykład źle przy nich stałem? Nie. Znowu słyszę te... Cicho być! Podnieś ją! Podnieś ją! Nieważne, idziemy stąd, Harry. Chodź. Obraziliśmy się, idziemy. Eee, my stąd? My, nie, my stąd chyba tu. Tak. I tu dołem. Chodź, musimy znaleźć Rudego, bo ja już nie wiem, gdzie jesteśmy i co robimy, bo tutaj nagle się zrobiło... O... Byliśmy chyba... Zgubiłem się. Ludzie, zgubiłem się w Hogwarcie! Czy pierwsza lekcja po... przypadkiem nie powinna być u profesor McGonagall i...
Booger flavour.
Nie!
Mmm, chocolate.
Zablokowane fasolki.
Fishy! Sardine flavour.
Serio ucieszy... U, u, tu jest jeszcze jeden. Hmm. No dobrze. Że tak powiem...
Mmm, chocolate.
Moje zdumienie nie zna granic w tym momencie. Bardzo dużo jest na... Nie to, żeby mi to przeszkadzało. Nie, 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 ale... Ale no. Łapaj to, Harry, i...
A wizard card!
Jaką tym razem?
Montague Knightley, fifteen oh six to fifteen eighty-eight. Wizard Chess Champion.
Okej, czyli był dobry w szachy. Szkoda, że nie można strzelić i to się, wiecie, nie odbija, nie przewraca, nie, nie wraca na, na, na miejsce, tylko takie... Uh, uh, stracone fasolki. Już dwie i to wszystkie na jednym odcinku. Dobra, co my tutaj dalej mamy z rzeczy, które... Iśmy stąd przyszli, tak? I tu jest... Do, wiel- do wielkiej sali, jak pamiętam, tak? Że to było... Dobra, wracamy do Rudego i do lekcji ze ślizgonami.
Wow, zacząłem się w głowie kręcić. Troszeczkę. Ślimaki. Lepiej ich nie łykać. Okej, to to. Tu? Nie, to. A nie, tu dołem, dobra. Czołgaj się! Nikt tego nie widział. Nikt nie widział, że wytarłeś wszystkie te. To jest zamknięte, ale tam się i tak da przejść, bo jesteśmy cwani i z tematem obeznani. Czy to jest...
Password?
Um, czy my teraz wróciliśmy znowu na górę jakimś cudem? A, bo ja poleciałem całkiem na górę. Dobra. To one more time. Teraz lecimy w sumie troszkę bardziej bez zatrzymywania się. Rudy, tu dalej czekasz, widzę. Dziękuję. Tu byliśmy jeszcze. Czy tu byliśmy? History of Magic. Tu chyba byliśmy, nie? Wejdźmy i zobaczmy. Tu byliśmy właśnie moment tak. Tu byliśmy moment temu. Dobra. Czyli teraz wyskakujemy i lecimy dalej. Już, już, już powoli, już mi się kształtuje ta mapa w głowie. Mam rozkład tych wszystkich miejsc. Czary i magia. Kolejne piętro. Ile tego jest? Ten odcinek będzie trwał wieczność. Poprzedni taki krótki, zgrabny, ładny wyszedł, a tutaj widzę, że no nie będzie. Tak dobrze. Ofiary w ludzi. Uuu, uuu, uuu. Myśmy tu na szabry przyszli. Kolejna paczka!
A wizard card pack!
O, aha.
Andros the Invincible, Dunbar Oglethorpe, Elladora Ketteridge, Gideon Krum, Helga Hufflepuff.
Znowu! Mieliśmy już Helgę Hufflepuff. O nie! To jesteśmy tu. No ale już przynajmniej rozgryźliśmy, jak się tam dostać. To co, wracam na górę, rozglądamy się ponownie, bo to był początek naszej przygody. Z tamtym piętrem. Czy te schody jeżdżą parami? Hmm. Warto wiedzieć.
Co myśmy? My, my wbiliśmy tutaj, tak? Do nich i ja poszedłem tu i zjechałem tu, dobra. Nie powtarzamy tego błędu tym razem. Tylko idziemy do...
Want to trade a wizard card, Harry? Want to trade a wizard card, Harry?
Yeah.
Pokaże mi tylko duble, czy... Czy jest card to trade? Ile jest tych kart? Tego mam dwie sztuki. Wiecie co? Może trading kartami zrobimy, jak wyzbieram już wszystko.
Want to trade a wizard card, Harry?
Nie, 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 nie dziś, nie dziś. Za dużo tego jak na jeden odcinek. Ja się już zgubiłem, nie wiem gdzie jestem. Forbidden Corridor w ogóle. Tu jest, okej. A co tu jest? O, jeszcze jest biuro prof... Dumbledora, dyrektora Dumbledora. Profesorze. Bajer jest taki, że ono powinno być troszkę lepiej ukryte, ale nie jest najgorzej. Gorzej jest z faktem, że zgubiłem się totalnie. Dawać mi tu, jedziemy niżej. To jeszcze nie jest ostatnie piętro. Tu byliśmy, tak? Tu byliśmy. Tam, tam zjeżdżaliśmy, okej. Jeszcze trochę i rozbiję to na dwa odcinki.
Mm. Ugh! Earwax flavour? Revolting! Vomit flavour! Why not?
A nie! Nie chciałem tego! Nie chciałem tego!
Want to trade a wizard card, Harry?
Nope! Nie da się tego tworzyć, nie. W ogóle jaki A S M R w tle. Gdzie ja jestem? Tu jestem. Zobaczmy. Nie! Nie, nie, nie! Nie! Jesteśmy, dobra. To Rudy pobiegnie tam. Tam zakończymy ten odcinek, czy dwa odcinki. Wyjdzie w praniu, czy z tego zrobię jeden, czy dwa, ale ja bym się tu jeszcze rozejrzał, bo tu jest jeszcze parę rzeczy, które mnie ciekawi. Na przykład, czy słoje się odnowiły. Albo się odnowiły, albo są, wiecie, każdy dzień ma swój przydział słoi.
Mmm, mmm, coconut.
There's more to life than Quidditch, you know.
No! Znaczy jeszcze nie graliśmy w Quidditcha, jeszcze nie wiemy. Dobra, i my się znaleźliśmy tutaj. No to wbijmy tu jeszcze raz i się rozejrzyjmy, bo tam nie wszystko było ogarnięte. Tam jest jeszcze parę rzeczy, które nas mogą zaskoczyć. Tu byliśmy? Nie.
Transfiguration, dobra. Wbijamy. Wbijamy! Tutaj nas profesor McGonagall może opierniczyć. U, u, u. Ale na szczęście jej tu nie ma. Na szczęście dla nas, bo z tą się nie żartuje.
Mmm, mmm, mm. Coffee. Mm, revolt! Mmm, coconut.
Po schodach, tylko po schodach, inaczej nie biegamy. Nie wiem, co to jest, ale wygląda jak coś, co można otworzyć, czy w jakiś inny sposób.
Mmm, marmalade.
Czy tam u góry jest ten? Jest.
Mmm, coconut. Mmm, ugh, liver.
Huh. I to już jest tyle w tej klasie. Wiecie co, to może zrobimy tak. Rozbiję to na dwa odcinki i zwiedzę jeszcze te klasy, które mijaliśmy, a których nie odhaczyłem. O, tak. Um, klasa jeden C. Te wszystkie, które były w tym półokrągłym korytarzu razem z gabinetem dyrektora. Chciałem, chciałem trochę zaoszczędzić na czasie, ale coś mi się wydaje, że, że nam się nie uda. Co? Co to było search? Gdzie mi to mignęło? Przed chwilą mignęło przy tamtym.
A wizard card.
Uric the Oddball, medieval, dates unknown. Highly eccentric wizard who is famed, among other things, for wearing a jellyfish for a hat.
Klasyk. Nie mówcie mi, że teraz do wszystkich sal będę jeszcze wracał, szukając kart w tym. Ale tu mi się przed chwilą też wyświetlało to, nie?
Ugh, liver.
Tak, podnoś się.
Ugh, tripe.
To tak jakby troszkę randomowo jest? Naciskam i nic się nie wyświetla. Teraz złapało ten? Co?
Ugh, sprout.
Dobrze, ale dobrze wiedzieć, że jest taka opcja, to teraz do każdej klasy wchodząc będę to przerabiał.
A pumpkin pasty.
Czy odzyskałem trochę życia? Tak, odzyskałem trochę życia.
Stink pellets.
Nie wiem po co mi one, ale...
A wizard card.
Wszyscy zostawiają swoje rzeczy, a Harry tylko chodzi i zgarnia, i zgarnia. Moje, moje!
Herpo the Foul. Ancient Greek. First known creator of the basilisk.
Ta, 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 ta. To nam się przyda w drugiej części, nie w tej, ale...
Mmm, coffee. Dung bombs.
Łajno bomby! Znaleźliśmy. Wracaj. Czyli wystarczy maszować przycisk X podchodząc do ławki i chyba każda się otwiera. No dobrze, bardzo, bardzo ważna wiedza.
Mmm, peppermint.
Nauczyliśmy się czegoś w Hogwarcie dzisiaj. W klasie, zaraz sprawdzę, jak ona się nazywa. Coś tam C, tak? Czy nie? Pierwsza C, tak.
Nice day for a run across the grounds, eh, Potter?
Czyśmy tu byli, czyśmy tu nie byli, bo już się zgubiłem. Znowu! Nie pierwszy raz się zgubiłem w Hogwarcie. Tu byliśmy, bo, bo, bo... Byliśmy tu? Nie byliśmy tu! Są do rozwalenia te słoje. Znowu.
A wizard card.
Yardley Platt, fourteen forty-six to fifteen fifty-seven. Serial goblin killer.
Seryjny goblinobójca.
Oh, bogey.
Bogi. W każdym coś jest. W każdym coś jest, ludzie. Ja nie będę dzisiaj wszystkiego tego robił, ale...
Mmm, marmalade. Fishy, sardine flavour.
Każdą salę to bym odwiedził. Chociaż raz. Ale jak już tu jestem... Normalnie jak odkurzacz, nie?
Mmm, coffee.
Ciekawe, kiedy oni tu ostatnio odkurzali.
Dung bombs.
Ciekawe, jak działają łajnobomby. Było gdzieś opisane w Potterze? W książce nie pamiętam, żeby gdzieś były używane łajnobomby. Poza tym, że tam jakiś korytarz jest nie do przejścia, bo bracia czy tam ktoś inny odpalił całą masę łajnobomb, ale...
A pumpkin pasty.
Dobra. No strzelaj. Strzelaj! Młody czarodzieju! No, no, no! Stań przy tym! Stań i otwórz! sto procent max! Każdego Pottera musi być! Strasznie długo to trwa.
Spinach flavour.
Jeszcze jak gada, jak to odczarowuje, to będzie bardzo męczące w tej części.
Mmm, curry.
Wszystko ma swoją długą animację, wyciąga.
A wizard card pack.
No jeszcze paczki kart.
Elfrida Clagg.
Pięć kart będzie?
Glover Hipworth.
Dwa.
Montague Knightley.
O, kolejny.
Beatrix Bloxam. Xavier Rastrick.
Tego nie kojarzę. Jest tutaj więcej niż było w innych Potterach. Ten Hogwarts naprawdę kryje dużo tajemnic.
Mmm, curry.
O, tu jest jeszcze jeden. <laughs> Wow! Jeszcze kolejna skrzynka!
What the heck?
A wizard card!
Queen Maeve, medieval, dates unknown. Legendary witch who trained young sorcerers in Ireland prior to the establishment of Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry.
No dobra. O nie, trzeba wychodzić, można od razu zamknąć. Dobra, dobra.
Fishy! Sardine flavour.
Dobrze wiedzieć. Czyli co, zostały nam te sale, które pominąłem wcześniej. Odhaczymy je również i... Classroom jeden E, tak? Bo tu byliśmy. W sensie tu nie było. Tu ten, a tamtędy przyszliśmy, jak dobrze pamiętam. Transfiguration, tak? A zaraz, zaraz będziemy kminili. Odhaczmy to ostatnie i znajdziemy to brakujące ogniwo. Klasa jeden E. Ho. Powiedzcie mi, że tu nie ma dużo ławeczek do ogarnięcia. Eee, powinienem mieć przygotowaną jakąś triwię z Pottera w tym momencie na takie odcinki. O, tego się nie da otworzyć. Są takie, których się nie da otworzyć. Są takie, które są puste. Te puste są w sumie lepsze, mniej, krócej to trwa.
A wizard card!
Jak coś znajduję, to dłużej trwa i ten.
Perpetua Fancourt, nineteen hundred to nineteen ninety-one, witch who invented the lunascope.
Coś mi... Nie pamiętam tego rysunku, ale coś mi w głowie dzwoni, że była ta karta. Ta od wynalazczyni lunaskopu. To by się po tysiąckroć lepiej grało na klawiaturze i myszce niż na padzie, ale i tak jest fajnie.
Dung bombs!
I takie sterowanie jak było w Potterze trójce. Mm.
Oh, sprouts!
Trzy, całe trzy. I ostatnia ławeczka. Dobra.
Mmm, peppermint.
To teraz musimy tylko wymyślić, jak się dostać do tej miejscówki powyżej. To było jedno piętro wyżej, gdzie były te trzy T? Jakoś tak? Bo ja już się zgubiłem. Nie jest to najlepiej opisane. Wydaje mi się, że tędy się wyskakuje na ten, a my wleźliśmy tutaj... Tędy gdzieś? Czy nie tędy? Nie, to jest wyjście, aha. Klasa jeden D. Tu też byliśmy, nie? Jak było ten, czyli... Czyli faktycznie tamto. Masz coś fajnego dla mnie do powiedzenia?
I'm going to try out for the Quidditch team next term.
No, to ty. A ja załapię się jeszcze w tym. Dobra, nie, bez spoilerów, bez spoilerów. Czyli co to było jak? Tutaj to. I jedno piętro wyżej i tu powinniśmy mieć... Nie. Charms, nie. Biblioteka, nie. Zgubiłem?
A to się przyda w tej części, no tak. Okej. To to było wyżej? Czy ja spaprałem i to było wyżej? Ile tu nam pię- pięter zostało? To teoretycznie jest ostatnie. To może wyżej. Może to było tu? Tak, to było tu. To była ochrona przed czarną magią, czyli ta klasa, która będzie bezpośrednio po wejściu. Dobra, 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 dobra. Coraz za dużo na raz. Za dużo na raz, ale plus, minus czaję.
Fancy trading wizard cards, Harry?
Czaję, jak to ma być skonstruowane. Jak wygląda? Powiedzcie, że będzie jakiś szkielet smoka czy coś. Okej. Jak tu pusto. Ciekawe, czy w tych wszystkich miejscach będziemy mieli lekcje. Jest ten szkielet! Ej, to wygląda praktycznie tak jak w późniejszych filmach i grach też.
Yuck! Grass flavour!
Nice. Ej, podoba mi się tu. Podoba mi się to, fajnie to zrobili.
Mmm, coconut.
Tak, są, są, tak.
Mmm, peppermint.
Złapmy to, złapmy to.
Mmm, marmalade.
I zobaczmy, czy tu się możemy gdzieś dostać.
Yuck! Grass flavour!
Hmm. Nie możemy się tu dostać. No to nie. Tu u góry coś stoi, nie. Tą czaszkę można wystrzelić? Może coś gdzieś? To wygląda jak nacelowywany strzał. Może innym zaklęciem będzie się dało zapalać te. Jestem pod wrażeniem. Powiem wam, że jestem pod wrażeniem. Zakazany korytarz. Nie możemy wejść. Nie. Gabinet.
There's more to life than Quidditch, you know.
Nieprawda. Nieprawda. No dobra, skoro mamy już wszystko odhaczone, co do odhaczenia jest, zeskoczmy na dół. Ustawmy się tak pięknie, żeby było widać, gdzie będziemy startowali kolejny odcinek. Dziękuję wam za te dwa, bo to ciachnę w pół, bo to już jest prawie, prawie godzina. Zbliżamy się powoli. Hmm. A, to było, to było to przejście, tak? Tak. Więc wow. I te wszystkie klasy kiedyś przy okazji trzeba będzie jeszcze raz odhaczyć, czyszcząc. Nie spodziewałem się, że będę czyścił na trzecim i czwartym odcinku, ale tak to wygląda. Tam jest zejście i... co, może zejdziemy sobie na dół?
Welcome to Hogwarts. Hogwarts has four houses. They are Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw and Slytherin. The hourglasses show which house has the greatest number of house points on any day. While you're here, your house will be like your family. Your triumphs will earn you points. Any rule-breaking and you will lose points. At the end of the year, the house with the most points is awarded the House Cup. And let me tell you, it's about time Gryffindor won. Please try and remember, only prefects and teachers can award house points, and they can also take them away.
Wcale nie stronniczo. I okulary są półprzeźroczyste.
Come on, Harry. Better get moving. Potions is in the dungeons. We don't want to be late.
Wyresetowało te z tyłu. Dobra ludzie, tam mamy wbijać. Uznajmy to za koniec tego odcinka. I dziękuję wam za te dwa ostatnie odcinki biegania i zwiedzania Hogwartu. Nie spodziewałem się, że Hogwart w tej części będzie tak duży, więc wow. Miłego, do następnego. Niech czary będą z wami, magia i hej! Mamy to za sobą i nie będę ukrywał, że ta część jest spora. Nie wiem, jak bardzo spora, sprawdziłem pomiędzy nagrywkami, bo wczoraj robiłem pierwsze dwa odcinki, dzisiaj drugi i tfu, trzeci, czwarty. I sprawdziłem pomiędzy faktycznie pierwszy Potter na drugim PlayStation to jest druga gra, bo drugi Potter wyszedł jako pierwszy, a potem czekając na film z asetów z drugiej części zrobili też jedynkę, tam niewiele podorabiali, więc dwójka powinna być bardzo podobna do jedynki, oczywiście poza fabułą, ale gameplayowo powinna być taką troszkę słabszą wersją jedynki, w którą teraz lecimy i gramy. Więc jeżeli ktoś się nastawia mocno, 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 to tego będzie, będzie więcej i dwójka będzie bardzo podobna i podobno będzie też również świetna, tylko będzie więcej loadingów, że wszystkie te przechodzenia, które tutaj jest taka długa animacja, że otwiera drzwi, przechodzi i wychodzi z drzwi, to tam tak naprawdę w tle leci loading, tak w pewnym momencie zacząłem podejrzewać, a w dwójce jest wręcz zatrzymanie i ekran ładowania. Podobno, nie widziałem tego jeszcze, zobaczymy prawdopodobnie razem ze startem semestru zimowego, więc och well, och well, och well. Ale wsiąkłem od razu w czyszczenie map i odhaczanie tego wszystkiego, więc jestem troszkę zdumiony, bo na samym początku spodziewałem się, że gra będzie nas mniej lub bardziej prowadziła za rączkę i lećcie, tu jest quest, i lećcie, tu jest lekcja, a ja jeszcze na żadnej lekcji nie byłem! Wszystko, czego się nauczyłem w Potterze, to nauczył mnie Ollivander! Więc, e, czy jak on się tam wymawia? Ollivander? Ollivander? Ja, jakoś, jakoś tak, więc na dobrą sprawę, na dobrą sprawę troszkę tutaj ktoś zmaścił. I to mam na myśli mnie. Oh well.